Czas ukształtował moją osobowość i charakter, ale nie mój wygląd.
Garnier Ultralift. Jedyny krem przeciwzmarszczkowy z imbirem dla rezultatów widocznych natychmiast. Walczy nawet z głębokimi zmarszczkami. Skóra odzyskuje jędrność.
Zmarszczki są wygładzone. Jeszcze nie czas na zmarszczki.
Garnier Ultralift.
Dbaj o siebie.
Garnier.
Przeżyj niezapomniany karnawał z Garnierem. Odkryj nasze karnawałowe ceny i wygraj jeden z 50 wyjazdów do Wenecji. Zapraszamy do sklepów Tesco.
Kochani, to jest możliwe. Klienci ING już to mają.
Darmowe konto internetowe w ING Banku Śląskim.
Wypróbuj Vanish OxyAction Intelligence Crystal White, odplamiacz do białych tkanin, który sam odnajduje plamy i usuwa je, a biel pozostaje biała. Vanish, zaufaj różowej sile, zapomnij o plamach.
To prawdziwy show! Nowy magazyn o gwiazdach!
Kinga Rusin? Dlaczego znów jest wolna? Piotr Adamczyk w miłosnym niebezpieczeństwie. Show! Nowy magazyn o gwiazdach.
Oh, paella.
What?
Paella. Jeśli szukasz tego, co wyjątkowe.
Frosta, smaczna i prosta.
Nawet jeżeli jesteś w ciąży, to co? Darek ci się oświadczy.
Przyjechaliśmy tutaj, żeby być razem z mamą, ale mamie i mnie się nie udało.
8 tysięcy funtów po prostu od tak sobie zniknęło?
Kochanie, spokojnie.
Zrobimy parapetówę, zaprosimy wszystkich.
Ostatni odcinek Londyńczyków. Jutro o 21:15.
Pani nawet tego wniosku kredytowego nie umiała przeczytać?
Nic. Byłem jako słup wykorzystany i ten kredyt ja go na oczy nie widziałem.
O drapieżcach w ludzkiej skórze, umiejętnie wybierających swoje ofiary. W sprawie dla reportera już najbliższy czwartek z wyjątkowym gościem, utalentowaną i piękną Ewą Lewandowską. Serdecznie zapraszam.
Mamo, dasz mi pić?
Czy wiesz, że za jednym litrem napoju lub nektaru może kryć się aż do 20 kostek dosypanego cukru?
Na szczęście Fortuna nie dosypuje cukru, bo za nową Fortuną stoją same owoce. Nowa Fortuna, bez dosypywania cukru.
Wypróbuj Vanish OxyAction Intelligence Crystal White, odplamiacz do białych tkanin, który sam odnajduje plamy i usuwa je, a biel pozostaje biała. Vanish, zaufaj różowej sile, zapomnij o plamach.
Ale kolor. Intensywny, lśniący, a włosy takie miękkie.
To dzięki farbie Garnier Color Naturals z podwójną porcją olejku z oliwek. Pierwsza wnika we włosy, druga nadaje im blask.
Wspaniały kolor.
Wypróbuj i poczuj różnicę. Nowy Garnier Color Naturals. Intensywny kolor bez zniszczonych włosów.
Dbaj o siebie.
Garnier.
Przeżyj niezapomniany karnawał z Garnierem. Odkryj nasze karnawałowe ceny i wygraj jeden z 50 wyjazdów do Wenecji. Zapraszamy do drogerii Rossmann.
W Orange każdy może rozmawiać przez co chce.
Halo?
Jeśli masz już telefon, nieważne jaki i skąd, przyjdź z nim do nas po nową kartę SIM. Zyskasz 100% więcej minut na rozmowy. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.